Kurwa, pedofil, pomocy! Nie, pedofil! O kurwa, zamknięte. O, o, witaj użytkowniku, może chcesz dołączyć na ten serwer? Jest pusto jak w piździe. Ale zaufaj mi, będzie dużo zabawy. Masz tutaj d- naprawdę zajebistych moderatorów, administrację, normalnie właściciel, taki zajebisty. Jeśli widzieliście naszą poprzednią reklamę, chłopie, dużo, bardzo dużo śmiechu. Normalnie, a la la. Może tutaj mamy monetki działające normalnie. Może zostać karłem, może dostać mikrohida. Nawet może ci się czasami nie poszczęścić, może zostać czasami zombiaczkiem, a czasami możesz być niefajnym kolegą. No i co jeszcze tutaj powiedzieć? No, no taki, no można robić sobie takiego bunny hopa, jest ogólnie zajebiście. Więc no, ja ciebie ogólnie użytkowniku żegnam. <laughs> Ale porobiłem tą plagę, ale essa z niego, ahaha.